Po pierwsze, wstęp teoretyczny, czyli świadomość. Należy zdawać sobie sprawę z tego, że ekspresja dziecka w postaci bicia, gryzienia, krzyku, walenia pięściami ma charakter automatyczny i próby natychmiastowego ukojenia nerwów można porównać do próby zamrożenia wrzącej zupy. Czyli mówiąc kolokwialnie, nie da rady. Idąc tropem świadomości, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że kora nowa, będąca naszą częścią racjonalną, jest zahibernowana. To w niej znajdują się informacje o zasadach, konsekwencjach, analizie sytuacji czy też empatii. W stresie dziecko nie ma do nich dostępu i koniec, kropka. Jako że w przyrodzie nic nie ginie, emocje, które się pojawiają, muszą znaleźć ujście gdzieś w przestrzeni. Hamowanie ich i zatrzymywanie może być dla dziecka doświadczeniem traumatyzującym. Czas i zrozumienie działa w tym wypadku na naszą korzyść i trzeba to wykorzystać. Kiedy przebrnęliśmy przez teoretyczną świadomość, czas na przejście do praktycznego działania. Co zatem robić, kiedy jesteśmy świadkami silnego stresu i agresji? Na początku zabezpiecz otoczenie. Pozabieraj młotki, pukawki i pistolety na wodę. Rozdziel bijące się osobniki i odseparuj agresora. Następnie znajdź w sobie siłę zen, po to, aby nie podbijać wulkanu emocji, który właśnie się rozlewa. Jeżeli ktoś chwieje się na swojej tratwie dryfującej na wzburzonym oceanie własnych emocji, możesz go przyjąć na swoją łódkę tylko wtedy, kiedy twoja tafla morza uczuć jest gładka i lśniąca. Inaczej obydwoje utoniecie i nikt nie zostanie uratowany. Drugi krok to wejście w przestrzeń emocjonalną dziecka. Znajduje się ono teraz w swoim trudnym, być może niezrozumiałym dla ciebie świecie. Otoczony bańką stresu i agresji pozostaje wygłuszony na czynniki zewnętrzne, gdyż przez wszelkie drzwi dostępu do dziecka wypływają właśnie złe emocje. Aby zostać zauważonym i mieć dostęp do wnętrza swojej pociechy, musisz zrobić coś równie dynamicznego. Krzyknij, podskocz, wyrzuć ręce w powietrze, tupnij nogą. Chodzi o stworzenie nici porozumienia poprzez odzwierciedlenie lustrzanych emocji. Osobnik dostrzeże, że nie jest osamotniony w swoich trudnych przeżyciach i jednocześnie wpuści nas do swojego zagubionego wnętrza. Kiedy już wkroczysz do bańki stresu, pozostaje ci jedynie zabranie z niej twojego szczęścia w nieszczęściu. To jest ten moment, kiedy maluch przy twojej pomocy zmienia ruchomą i niebezpieczną tratwę na solidną i trwałą łajbę z ciepłym kocem, herbatą w termosie i przede wszystkim z kapokiem w postaci twojego wsparcia. W praktyce przydatne będą tu dobrze znane nam zabiegi takie jak przytulanie, głaskanie, branie na ręce połączone z uspokajającym zapewnianiem malucha o tym, że jest bezpieczny i że jesteś przy nim.
W pewnym momencie rozdygotane serduszko zacznie bić w normalnym tempie. Wtedy następuje czas, aby cofnąć się do początku. Zaproponuj alternatywne rozwiązanie sprawy, która wywołała całe zamieszanie. Jest to bardzo ważne, bo dziecko ma poczucie, że faktycznie rozwiązujesz jego sprawę, a nie tylko uciszasz, aby mieć swój własny spokój. Alternatywą dla fast fooda w McDonald's mogą być wspólnie zrobione hamburgery i frytki. Zamiennikiem sali zabaw może być baza z koców i krzeseł w domu połączona z zabawą w chowanego. Inną opcją dla samochodów, wózków w galerii może być zabranie dziecka na przejażdżkę rowerem lub hulajnogą. Po wyciszeniu przychodzi czas, który każdemu jest potrzebny po doświadczeniu czegoś trudnego. Ten czas jest kluczowy, aby w momencie, kiedy będzie już długo po wszystkim, podjąć z dzieckiem rozmowę. Czas jest niezbędny, żeby złapać dystans do danej sytuacji. Dopiero wtedy mamy możliwość znaleźć inną perspektywę widzenia. Ta perspektywa pozwala nam poukładać klocki, z których składa się problematyczna sytuacja w inny, bardziej kontrolowany i zorganizowany sposób. Dziecko, któremu zaoferujesz czas i bezpieczeństwo, chętnie przystąpi z tobą do późniejszej rozmowy. Wspólnie przeanalizujecie jego rozumienie sytuacji, a ty będziesz w stanie podarować maluchowi własne obserwacje. Pamiętaj, aby nie oceniać i nie krytykować. W stworzonej przestrzeni zaufania, kiedy dziecko w końcu się przed tobą szczerze otwiera, docinki mogą spowodować jedynie urazę i utratę zaufania. Postaraj się wspólnie z dzieckiem zlokalizować stresory, czyli główne czynniki, które były bezpośrednim zapalnikiem prowadzącym do wybuchu. Już sam fakt świadomości ich istnienia znacznie zmniejsza prawdopodobieństwo ryzyka wywołania burzy. Tym sposobem zaprzyjaźniamy dziecko z jego mroczną naturą. Nadając jej cechy, odkrywając ją, analizując, przekazujemy maluchowi, że nic co ludzkie nie jest nam obce. Dodatkowo uczymy je rozpoznawania sygnałów prowadzących do wybuchu zbliżającej się emocjonalnej lawiny. Dzięki temu pewnego dnia w przypadku przyszłych lawin stresu twoja pociecha zareaguje szybciej, przechytrzając automatyczną reakcję walcz lub uciekaj. Taka rozmowa ma też wymiar terapeutyczny. Podejmując walkę z problemami dziecka, ujawniasz tym samym, że każdy z nas je ma i każdy może je rozwiązać. Ignorowanie emocji, kumulowanie stresów, zamiatanie ich pod dywan robią z człowieka nie tylko kłębek nerwów. Mogą również wywołać liczne i niebezpieczne choroby psychiczne, takie jak zaburzenia lękowe, obsesyjno-kompulsywne, nerwicowe, adaptacyjne, osobowościowe oraz wiele, wiele innych.
Jak myślisz, czy istnieje cień szansy na to, że posiadający genialny umysł, obdarzony doskonałymi warunkami fizycznymi Edward Kemper mógłby przeżyć swoje życie inaczej, gdyby był wychowywany w bezpiecznym, pełnym miłości i akceptacji otoczeniu? Codziennie widzisz dzieci. Jestem przekonana, że jako rodzic, opiekun bądź mentor chcesz dla nich, a zwłaszcza dla swojego, jak najlepiej. W wyobraźni widzisz malca jako przyszłego lekarza, prawnika, skazanego na sukces przedsiębiorcę, być może kandydata na prezydenta. Nie zakładasz, że pewnego dnia któreś z tych znanych tobie dzieci może zostać złodziejem, kryminalistą bądź zabójcą? Wypieranie trudnych i nieprzyjemnych dla ciebie kwestii nie sprawi, że znikną. Niektóre ulegną rozproszeniu i wrócą z czasem z podwójną siłą. Inne schowają się pod dywanem i pewnego dnia zaskoczą cię tym, że sam się o nie potkniesz. Jeszcze inne będą chciały śmiertelnie wystraszyć cię zza firanki. Drogi widzu, pamiętaj, że zło nie rodzi się samo z siebie. Powstaje w sprzyjających ku temu okolicznościach stwarzanych przez otoczenie. Dla swojego dziecka jednym z jego głównych elementów jesteś ty. Jak zareagujesz na kolejny wybuch złości swojej pociechy, irytującego wychowanka, zestresowanego partnera, czy też przyjaciela będącego od dłuższego czasu kłębkiem nerwów? Wybór należy do ciebie.